Dobra.
Koszulka, koszulka mu pękła.
Gun Talk Music.
Idol kosi hajs, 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 hajs. Już nie musi kraść, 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 kraść. Siemano, Kałaszek z tej strony. Jedziemy właśnie na bitwę o Podkarpacie, no właśnie. <laughs> Jedziemy jest słowem klu kluczem w tej całej sprawie, ponieważ znany wam wszystkim freestyle'owiec o jakże czarnej murzyńskiej karnacji, niejaki Murzyn, zaspał. Także Biały musi po niego podjechać. Ja sobie czekam na ławce, jakże tutaj w pięknych okolicznościach przyrody. Piękne okoliczności przyrody pod Arkadią. Zobaczcie, jakie felgi.
Stary, jakie winyle, kurwa.
Dwudziestki dwójki B B C Custom.
Dobra, chuj, myślisz.
Biały, ile to wyciąga?
Ile to wyciąga? Więcej niż ty na klatę na pewno.
Więcej niż ja na klatę. Czy jakieś dwie stówy pewnie wyciąga.
Nie, co ty, kurwa, nie.
Murzyn.
Co, co ja?
Ile wyciągasz na klatę?
Ja nie wiem, mordo, tak ze dwa klocki.
Dwa klocki. Idziemy teraz na szejka, dlatego wyciąga dwa klocki.
Ja poniżej dwóch stów nie schodzę, więc wiecie.
Poniżej dwóch stów nie schodzisz?
No nie.
Dobrze, Gabrielu, nie schodź poniżej dwóch stów.
Ej, kozackie to jest, stary.
No. I co by to wybrać w tym McDonaldzie, drogie Murzynie?
Mówisz. Ja to myślę, że dla ciebie wieśniak będzie odpowiedni, nie?
Wieśniak dla mnie będzie odpowiedni.
Odpowiedni w chuj, stary.
Myślę,
Biały, co bym powinien
Je,
że nawet
zamówić?
je, je...
wieśniak podwójny.
Podwójny wieśniak?
Stary, je, je, <laughs> jesteś tym, co jest, nie?
Po, podwójny wieśniak z cebulą myślę, żebym pasował, także...
Z cebulą. O, bez kitu, możesz tę cebulę dodatkowo, patrz.
O.
Gdzie jest podwójny wieśmak? Nie.
Podwójny wieśniak. Murzynie, powiedz mi, dlaczego freestyle'owcy mają taką dietę McDonaldową? O co tutaj chodzi? Czemu tak zawsze jest?
Stary, no trzeba, trzeba jeść po prostu.
Trzeba jeść po prostu.
Coko, cokolwiek, morda, to...
Jak, jak być kulturystą freestyle'owcem? Da się to jakoś połączyć?
Jak...
Biały, jak, jak zostać kulturystą freestyle'owcem?
To już będzie zdrowo. Który stoi freestyle'owcem? Hmm.
No bo zobacz, tu jest takie żarcie z McDonalda zawsze takie, proszę mi jabłuszko, Murzyn ma jabłuszko, zobaczcie, Murzyn ma jabłuszko.
To, to, to jabłuszko z ziemi, mordo.
A, jabłuszko z ziemi.
A co ty chciałeś, skąd ty chciałeś, z nieba?
Ja się... No, stary, no na pewno nie z chodnika.
Z Edenu.
A może to jakiegoś Adama jest?
No co ty w ogóle?
No, może to jest jabłko Adama.
Tak.
A gdzie jest Adam? Gdzie, gdzie poszedł Adam w ogóle dzisiaj?
I Adam sobie pomyślał, Adam Murzynowi.
Adam, Adam nie przyjedzie, nie?
Adam Murzynowi, no. Chujowo, nie będzie...
Rozchorował się podobno.
A myślałem, że jest rozstawiony na bitwie o Rzeszów.
No bo był, ale...
Ja myślę o tym kulturyzmie, kurwa.
O Podkarpacie, przepraszam.
Wiesz, no ja, ja swoją karierę, karierę kulturysty zacząłem jakieś trzy lata temu.
Aha, a z Mariuszem Pudzianowskim jakieś treningi widziałem twoje.
Poszedłem, nie no, poszedłem parę razy na siłownię i parę razy na boks i stwierdziłem, że wolę chodzić do Maka.
Że inną, kultu- że inną kulturę wolisz.
Tak, kulturę bardziej.
Bahama. Ja mam tak wyjebane, że kupuję oba naraz.
Au.
Moja mama jest tak bardzo dumna z syna. Bitwy nie wyglądają już jak ósma mila. Na W B W syn no seta podejmuje wujka, a moja kobieta wie, że liczy się stylówka.
W ogóle skum, skumajcie, że ludzie mają taką tendencję, nie?
Kulturę.
Zapiszą się na siłkę, to nam wrzucają, kurwa, z pierwszego tygodnia pięćdziesiąt zdjęć, nie?
<laughs>
Odpicowani, wiesz, od, od, wiesz, od góry do dołu w jakichś nowych ciuszkach i tak,
No.
Tak, tak, pierwszy dzień.
no, pierwszy dzień, drugi dzień, a potem stary taki, wiesz, a potem znowu, wiesz, zdjęcie z melanżu na przykład.
Ja też na przykład długo nie byłem na siłce, chujowo, nie? Opuszczam się trochę z tą siłownią, powiem wam szczerze, bo tak zazwyczaj zapierdalałem co drugi dzień, a teraz
Ile,
Weź, dobra, może nie, nie,
dwa razy
ile na klatę?
nie bluzgaj, nie bluzgaj może, bo dzieciaki są.
na tydzień może, dwa razy na tydzień może pójdę, a no tak, przepraszamy.
W takim razie.
A powiedz mi, ile na klatę bierzesz?
A nie wiem już teraz, powiem ci szczerze.
Ile brałeś?
sto, sto, sto brałem spokojnie. Tam dwa, trzy razy.
Tak, to powinieneś mieć takie dogrywki, człowieku, że wiesz, z takim samym klocem jak ty walczył, nie?
<laughs>
Że na przykład dogrywka na bokserze i kto więcej, wiesz, na, kto licznik zamknie, albo na przykład, że sztangę i wiesz, kto więcej, i tak dokładacie, wiesz, ciężary na przykład.
I na rękę cały czas.
<laughs> Albo na rękę dogrywka, nie?
To, dogrywki na bokserze zajebisty pomysł w sumie.
Nie, ja mogę zrobić dogrywki na, na rękę.
Dogrywki na rękę.
Ale to patrz, ale to...
To dawaj biały, na rękę.
No nie, bo pogrążę się tutaj.
No, dawaj biały na rękę, no co Gabriel?
Dobra, ja będę kręcił, ja będę kręcił, mordo.
Ty jesteś największym dopierdolosem na, na...
Co ty? Jestem mały teraz, ja dawno nie ćwiczyłem, dawaj.
A ty jesteś największym dopierdolosem na świecie, mordo.
Gdzie co ty, mordo, ty jestem mały.
No ja jestem, zobacz jaki ja jestem, kurwa.
Jesteś...
Łyda.
Nie no.
Czekaj, to ja tego nie ogarniam.
Toż, toż ty mnie, toż ty mnie samą łydą położysz.
A zobacz, jaką ty masz wielką rękę.
A zobacz, jaką ty masz wielką rękę, zobacz jaki biceps masz, ja nawet, ja zobacz jaki buciany.
Małą.
Mm.
Bociany.
Bocianku.
Dobra, on chce mnie ośmieszyć tutaj publicznie, zobacz
Dobra.
No.
jak przegrywa.
Nie, mordo, już bardziej się nie da, wiesz, już
No,
O, no dobra, sześć.
pobraga doceniam.
trzy. Już zacząłeś?
Ty, pajak.
Aha, no dobra.
No właśnie, widzisz jaki jest ciężki.
Koszulka, koszulka mu pękła już.
Widziałeś?
<laughs> Nie.
Ty, ja tego nie ogarniam, stary.
On mnie, na, on mnie kurwa na klatę bierze.
Ja go na klatę go biorę.
Jak, dobra, pokaż, pokaż.
Więcej bierze na klatę niż ja.
Na szoty mają zniżkę dla zawodników i to jest proste. Chodzę także, a na bitwie były kurwa nawet freestyle. No, kurwa w pralce, nieważne, dobra, tak.
Właśnie tak, to jest tak szczere. To są typy, którzy mylą bit. Tankujemy tutaj złoty rydwan białego, tak zwany.
Tak. Na razie za sto dziesięć, to będziemy w drugą stronę.
Na razie sto dziesięć.
Dobra, luźno.
Za sto trzynaście.
Może nie lubisz zapach benzyny o poranku?
Chuj lubię, człowieku, na palmu, mordo.
No.
Lubię. Kojarzę.
Napalm Grupa, pozdrawiamy, dobre rapsy, dobre mordy.
Czas apokalipsy nadejdzie dzisiaj, kurwa.
Czas, dziś jeszcze będzie czas.
Jak kojarzysz, taka, taka fota kiedyś była, jak czołg stoi pod kinem Moskwa, nie?
Piękne miejscowości.
Czy on mieści kurwa sto piętnaście?
Kierowniku.
Sztajnesie, nie dam ci dwa złote.
Dawaj dwa złote.
Sztajnesie, nie dam ci dwa złote.
Może nie powiedz mi, czemu jest takie chujowe jedzenie na tych wyjazdach, jakieś hot dogi, parówy, złote łuki ciągłe?
No bo kurwa tylko to jest, stary, to jest pe...
Ale bym chciał, żeby otworzyli coś takiego zdrowego przy drodze i by było, żeby szybkie takie i zdrowe.
To jest kurwa...
Robić panu szybkę?
Umyj mi szybkę.
A, szy a szybko czy nie?
Ale szybko.
Szybko.
Stuka w szybkę, wsiada szybko, gadką męczy płytką i mówi dziwnym tonem, cóż, wiszę mu kabonę.
Płytką. Widzisz mu kampona, a wszystko jest skończone?
Tej pepperoni, skręć w lewą stronę. Nie, no kurwa jest chujowa szama po prostu, bo...
No ja wiem, no przecież sam to żrę cały czas, no.
Bo kurwa te McDonaldy, K F C to jest jedyny pewniak w sumie. Możesz sobie wpierdolić, wiesz, jakiś zajazd na schabowego, ale chuj wiecie, ci dadzą, kurwa.
Ty, wpadłem na taki pomysł, żebyśmy na jakiejś tej grupce freestyle'owej, czy po prostu na jakiejś fanpage'u zrobili taką listę miejsc, na trasach do największych miejsc.
No. To trzeba jeździć tam, gdzie tirowcy się wpierdalają, kurwa, bo to jest pewne wtedy.
Ty biały, co to nie...
Albo gdzie pały jedzą, o, zajazdy.
Zajazdy, zajazdy.
No, zajazdy. Ale co, co sądzicie, że zrobić taką miejsce, listę miejsc, gdzie freestyle'owcy mogą jeździć po drodze na bitwy?
Zajazdy, no.
<laughs>
Kurwa, ale jest na pewno coś takiego na fejsie jakieś, kurwa.
No pewnie jest.
Taki Uber food, taki
Tylko że nie sz... Tak.
No.
freestyle food, nie?
Freestyle food.
Bez kitu, kurwa, bym sobie jakąś...
Nie, to było piękne, bo kurwa, ile można te maki jeść, nie? I tak kurwa hot dogi zjeść też.
Ja bym jakąś zupę, bo wiesz, mam taką rzecz, miał ochotę, że taką zupkę bym sobie...
No już też żygam. Mijamy ponoć największą cipę Rzeszowa, nie? Ten pomnik.
Tak, dopóki Kałach nie przyjechał tutaj, to była największa cipa, ale teraz to...
Tak. Dopóki...
Ale to widzicie? Jak z bliska, jak cipa normalnie.
Jak cipa.
Może taka, taka rozjebunda.
Cipka.
Tylko nie dziewicza, nie wiesz o co chodzi.
Cipka, cipka rozjebka. Zaraz dojeżdżamy tutaj, piękny Rzeszów.
Kurwa.
Całkiem spoko tutaj się wydaje.
Stary rękaw od kaftana.
Ale tak nawet ładnie całkiem.
No nawet ładnie w Rzeszowie.
O, wypierdalaj.
Nie wiem, się rozwinął.
<coughs> No, rozwinęło się miasto raczej.
Ja ciebie nie chcę znać, ty kurwa, twoja motor pneumatyczny.
Fajnie, fajnie. To już chyba ten klub, co?
Jebana mać.
Przed nami czy nie?
Nie, nie, nie.
A na
No.
Koleżko.
chuj mi to pierdolił, zwłaszcza w takim stanie jak dzisiaj
No.
Jak...
jestem.
Kotlecik jakiegoś ziemniaczka.
W tym, we Wrocławiu jedliśmy chyba takie rzeczy.
Nie, ale to tak wiesz.
Jakiś obiadzik normalny, nie?
No ale, ale tam leżak, bo tam rok temu wcześniej jedliśmy, to wiesz.
No, tam we Wrocławiu było coś takiego spoko, a tak to widzicie, blaki, pa, blaki, parówy i McChickeny, no takie jest to nasze freestyle'owe życie.
Temu, no.
Przynajmniej miejscówki o spoko, takie wioski, ja tam lubię czasami na takiej wiosce się zatrzymać.
Wiesz, no, można się na scenie też najeść, nie?
Tak.
No tak, no ale to zazwyczaj freestyle'owcy są chu-
Wstydu.
Wstydu.
freestyle'owcy to są chudzi zazwyczaj są, a i tak oset to kościsty, no zazwyczaj tak.
Zazwyczaj. Potem miał jakiś taki
Tylko, no, ten kałach jakiś taki niewymiarowy, Murzyn jakiś taki duży, dziwny.
dziwny, jakiś powyżej metra osiemdziesięciu.
Duży, du, duży, duży, dziwny.
A my jesteśmy dziwni, bo my powyżej metra osiemdziesięciu, kurwa, freestyle.
<laughs> Dziwne, dzi, dzi, dziwni freestyle'owcy jakby, nie?
No może ja taki jestem.
No dlaczego?
No, a czemu ja mam tyle?
Nie, jak ci Bober rzucił, synku, nie martw się, nie jesteś taki zły.
Jakaś... A ja kojarzycie, kojarzycie taki kawał jest, nie? Z, ce, z, ce, z cegłą słyszeliście? To są trzy córki, nie? Jest Róża, Breczaj. Jest Róża, Hiacynta i tego, i cegła, nie?
Mhm.
I generalnie ta... <laughs> Cicho zjebałem. I kurwa i Róża tak pyta, wiesz, mamo, a czemu ja mam na imię Róża? To no, bo generalnie jak leżałeś sobie w kołysce w ogródku, to tam na, do twojej kołyski wpadł tego, kwiatek róży, nie? A to okej.
Mhm.
No i tam później Hiacynta przychodzi, mama, a czemu ja mam na imię Hiacynta? Ten, no bo tam generalnie byłaś w kołysce w ogródku i tam, wiesz, kwiatek, <laughs> kwiatek Hiacynta wpadł, nie? A cegła podchodzi.
<laughs> Świetny żart, Murzynie.
Chuj suche, nie? Ale lubię.
Najlepsze żarty po polecamy, Murzyn. To zdecydowanie.
Ej, dobra, znasz taki człowieku jeszcze jeden.
Zaproszenia do kabaretów. No jeszcze jeden żart.
Ty, patrz. A to jest, to jest, to jest chujowe, nie?
Jeszcze jeden śmieszny żarcik Murzyna.
Ale mnie to, mnie to bawi, bo jest tak, siedzą dwa jajka na patelni, nie?
No. No.
Jedno mówi, ty, gorąco tutaj, A drugie, o kurwa, gadające jajko.
Ja pierdolę, ha, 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 ha.
Ja też mam taki. Znaczy ja bym Mogę powiedzieć yy,
Za, zajebiste, dawaj, dawaj jakiś suchar, dawaj jakiś suchar, dawaj.
Dawaj, dawaj.
suchar?
Biały jakiś suchar lecisz, no.
Przyszedł czas świąt.
No.
No i Kadłubek bardzo się zastanawiał, co dostanie na święta. No ale rodzice Kadłubka stwierdzili, że ukryją jego prezent na szafie, żeby Kadłubek nie mógł się dostać. No ale Kadłubek był tak bardzo ciekaw i cały czas kombinował, jak, w jaki sposób zobaczyć, jaki to jest prezent. No i wziął tam, kurwa, Kadłubek się tam, wiesz, czołga, czołga, turla tutaj, wiesz, jak gąsienica, nie? I po firance tak zębami, wiesz, dopierdziela, nie? I tam, wiesz, i na tą szafę się wpierdziela głową, strąca ten, te pudełko, nie? Wraca po tej firance i tak dalej, głową tam jakoś ten zębami otwiera, patrzy, a tam skakanka. Koniec.
Nie!
Eee, he, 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 he.
<laughs> Albo jeszcze mam jeden. Mogę jeszcze jeden?
Rozjebał!